Gemini Park Tarnów było jednym z 14 miejsc w Polsce, w których odbyła się akcja pod hasłem "Kto nie przyniesie, odpada". Działania zorganizowano w ramach obchodów Dnia bez śmiecenia. W ten sposób centrum handlowe wspólnie z Tesco promowały recykling i segregację opakowań wśród klientów.
To już czwarta edycja ekoakcji pod hasłem "Kto nie przyniesie, odpada". Przede wszystkim pomagamy zgniatać butelki, także wyrzucamy te butelki, rozdajemy ulotki. Kto przyniesie 10 pustych opakowań butelek plastikowych bądź szklanych, otrzymuje wiosennego iglaka bądź też 100 zielonych punktów Club Card. Ekoakcja jest po to, aby uświadomić ludziom, że należy przede wszystkim segregować śmieci, żeby te śmieci nie zaśmiecały naszego środowiska, no i przede wszystkim nie były problemem.
Super sprawa, naprawdę jak najwięcej, tym bardziej, że środowisko oczyszcza się dzięki tej akcji, także ja jestem za.
Ekoakcja cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Dużo osób przyniosło nam różne opakowania plastikowe czy też szkła. No i przede wszystkim bardzo dużo już kontenerów mamy zapełnionych. Fajnie też jest, że dzieci już od młodych lat mogą uczestniczyć w tej akcji i uczyć się już, jak dbać o środowisko.
Akcja Kto nie przyniesie, odpada to kolejne ekologiczne przedsięwzięcie w Gemini Park Tarnów. Centrum od początku swojego powstania prowadzi m.in. segregację odpadów czy przyłącza się do akcji Godzina dla Ziemi.